Spływy, turnieje, wycieczki po regionie. Korzystając z tych atrakcji, warto uważać na zemstę Stalina. Tak mówi się o roślinie, którą sprowadzono do Polski w czasach PRL-u ze Związku Radzieckiego. Miała być paszą dla zwierząt, a stała się zagrożeniem i trudnym do wytępienia chwastem. Barszcz Sosnowskiego można spotkać na łąkach, w parkach, lasach, przy drogach oraz na brzegach zbiorników wodnych, m.in. w powiecie sępoleńskim.
Droga powiatowa między Wałdowem a Olszewką w powiecie sępoleńskim, a przy niej niezliczona ilość niebezpiecznej rośliny. Kontakt z barszczem Sosnowskiego, nawet nie bezpośredni, może spowodować poważne oparzenia, zwłaszcza u dzieci.
Jeśli będzie duża część skóry zajęta, objęta zmianami zapalnymi, wówczas mogą występować objawy ogólne typu osłabienie, typu wysoka temperatura, bóle głowy, nawet nudności, biegunki.
A walka z inwazyjnym chwastem nie należy do łatwych. Jedna roślina wytwarza nawet 100 tysięcy nasion, które przenosi wiatr lub woda. Barszcz Sosnowskiego wypiera inne rośliny. By pozbyć się go na dobre, konieczna jest systematyczność.
Walczyć można poprzez systematyczne przykaszanie tej rośliny, już począwszy od wczesnej wiosny, kiedy tylko pojawiają się te rośliny, należy je przykaszać i w ten sposób my możemy zmęczyć tą roślinę, pozbawiać ją tej siły życiowej. Metoda chemiczna polega na tym, że niszczymy tę roślinę herbicydami. Możemy to robić w formie oprysku bądź mazania.
Walka z barszczem Sosnowskiego może potrwać nawet kilkanaście lat. Samorządy zauważają problem i próbują pozbyć się rośliny, ale nie mogą usuwać jej z terenów prywatnych.
Bez sprawczych działań właścicieli gruntów, na których te rośliny porastają, niewiele możemy uczynić. My ze swej strony jako zarządca drogi, oczywiście finansowany z budżetu bezpośrednio powiatu sępoleńskiego, rokrocznie dokonujemy pewnych zabiegów, które pozwalają, że tak powiem, utrzymać chwiejną równowagę.
Lekarze apelują, by unikać kontaktu z rośliną, a w przypadku poparzenia nie lekceważyć objawów. Poważne oparzenia mogą wymagać kontroli specjalisty. Monika Komisarek, TVP3 Bydgoszcz.